Cześć wszystkim, z tej strony Berejczyk. Dzisiaj chciałem porozmawiać na temat życia pod zakonem, ponieważ widzę bardzo dużo analogii pomiędzy świadkami Jehowy a, a Żydami. Świadkowie Jehowy mm, szczycą się tym, że są jedynymi czcicielami, świadkami Boga Jehowy, Jahwe. Tak jakby zapomnieli fakt, że samo słowo Żyd oznacza czciciel Jahwe. Tak, tak. Żydzi z nazwy są czcicielami Jahwe. Jest ich około siedemnastu milionów. Natomiast na tym podobieństwa się nie kończą. I tak jak Żydzi odrzucili Mesjasza i postanowili żyć w zakonie dalej, pod zakonem mojżeszowym, tak mam wrażenie, świadkowie Jehowy także żyją bardzo głęboko pod zakonem niewolnika. Bo niewolnik stworzył pewien zakon, pewne prawa, ludzkie prawa. I tak jak Jezus krytykował faryzeuszy w swoich czasach, kiedy mówiąc, że narzucają im zbędne ciężary, niepotrzebne ciężary, a jednocześnie swoją śmiercią, o czym mówi Paweł, wykupił ich niejako z tego zakonu, z tych praw, tak dzisiaj niewolnik stworzył sobie swoje własne prawa i zasady i utrzymuje swoich, e, swoich wyznawców e, właśnie w tym zakonie. I to jest, słuchajcie, coś niesamowitego, bo jak popatrzymy sobie na, na słowa, właściwie na list Pawła do Galatów, to jest to list, który mną ogólnie rzecz biorąc, no można powiedzieć, że wstrząsa. Bo Paweł pisze do Galatów o tym, że cofnęli się w rozwoju duchowym. Dlaczego się cofnęli w rozwoju duchowym? Dlatego, że na nowo zaczęli wypełniać prawa zakonu, a przecież zostali od tego e, uwolnieni. W trzecim e, rozdziale listu do Hebrajczyków Paweł mówi w trzynastym wersecie: Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano: przeklęty każdy, kto zawisł na drzewie. To jest bardzo mocne słowo, że Chrystus wykupił swoich sług z przekleństwa zakonu. Swoją śmiercią, tym, że zawisł na, na krzyżu e, i umarł, wykupił, wypełnił wszystkie obietnice mesjańskie i jednocześnie zamknął rozdział zakonu Izraela, zakonu mojżeszowego, który miał doprowadzić do Mesjasza. Natomiast niektórzy z nich zaczęli się cofać i niejako, no właśnie, niejako wracać do zakonu. I to jest, słuchajcie, coś, co bardzo mocno myślę sobie, jeżeli chodzi o samych świadków, że świadkowie Jehowy, chociaż szczycą się taką wielką znajomością Biblii, to tak naprawdę są pod zakonem niewolnika. I co gorsze w tym wszystkim, ten zakon zaczyna być coraz bardziej uciążliwy, uciążliwy, a A dokładane są coraz nowe e, takie cegiełki do, do tych praw. No bo zobaczcie, w czasach Jezusa można było wykluczyć z synagogi. I kiedy Jezus uzdrowił e, na przykład osobę będącą niewidomą, to jego rodzice bali się przed faryzeuszami odpowiadać, ponieważ bali się wykluczenia z synagogi. Bo co oznaczało wykluczenie z synagogi? Całkowity ostracyzm społeczny, brak kontaktu ze swoimi bliskimi. Przypomina wam to coś? Faryzeusze mieli taką moc. Mieli moc wykluczenia drugiego człowieka z całej społeczności, czyniąc go niewidzialnym, prawie jak trędowaty. Bardzo podobną moc dzisiaj i prawo dał, nadał sobie niewolnik wierny i roztropny, czyli tak zwane ciało kierownicze Świadków Jehowy, które także pozwala sobie na to, że w odpowiednim momencie osobę niepokorną w ich znaczeniu, albo osobę, która zwyczajnie chce się odłączyć, napisać list, po prostu odejść, mogą oficjalnie wykluczyć. Kolejną taką rzeczą, która jest bardzo podobna, są, słuchajcie, ofiary. W zakonie za swoje grzechy trzeba było składać ofiary. I wiemy, że te ofiary były składane w zależności od majętności danej osoby. To były różnego rodzaju zwierzęta. Biedni mogli złożyć synogarlicę, gołąbka, bogaci składali owce, byki. To wszystko działało jako sprawna maszyna. Dzisiaj świadkowie Jehowy nie składają, co prawda, zwierząt w ofierze, ale składają często tak zwany owoc ze swojego głoszenia. Niczym pracownicy korporacji muszą co miesiąc wypełniać, wypełniać swoje, swoją aktywność, udowodnić, że nadal służą Bogu, bo służenie Bogu oznacza głoszenie. No bo jeżeli, jeżeli ja pójdę do starszego i powiem, że w tym miesiącu nie głosiłem w ogóle, moja liczba godzin wynosi zero, ale dalej służę Bogu i Chrystusowi, to powie mi coś w stylu, no nie, no nie służysz, jeżeli nie głosiłeś, to nie służysz, bo służenie polega między innymi na głoszeniu, więc jesteś w tym, jesteś w tym momencie nieaktywnym świadkiem. Nieaktywnym. Nawet jeżeli w tym momencie pomogłeś wielu osobom, na przykład w sprawach ich osobistych, osobom chorym, odwiedzałeś, pomagałeś, robiłeś zakupy, pomagałeś im załatwić jakieś sprawy, słuchajcie, poświęcałeś im czas, osobom przygnębionym, poturbowanym, nawet jeżeli pomogłeś finansowo jakiejś osobie, bo przecież to także było robione, to słuchajcie, no nie. Fajnie, że to robiłeś, to są naprawdę fajne uczynki i to jest miłe ogólnie, ale no nie możesz sobie tego zaraportować do miesięcznego studium, czy do miesięcznego owocu służby. To nie była służba dla Chrystusa, to nie była służba dla Boga. Służbą dla Bogu jest, dla Boga jest kolportacja publikacji albo stanie na stojaku. I wy, czy wy to w ogóle rozumiecie, że Według organizacji cenniejszym dla Boga sposobem poświęcania czasu jest to, jak będziecie stali jak takie kije dosłownie od miotły przez godzinę przy tym stojaku i uśmiechali się szeroko do ludzi, jak jakieś strachy na lachy dosłownie. Bo umówmy się, ile osób podchodzi. Jaka jest efektywność tej pracy? Albo jak będziecie przez godzinę pisali odręcznie, odręcznie list do kogoś, jeżeli macie jeszcze zły styl pisma odręczny, to będziecie gryzmolili jak kura pazurem, to według organizacji ten sposób poświęcenia czasu jest cenniejszy. Cenniejszy niż na przykład aktywna pomoc osobie w potrzebie. No bo tego nie możecie zraportować. Tak więc kiedyś to były zwierzęta, dzisiaj to jest owoce. To są wasze dary ofiarne dla Boga. Kolejna część oczywiście zakonu. Regularne chodzenie do synagogi, regularne chodzenie na zebrania. Kolejna część, yy, kolejna część yy, takiego zakonu. I teraz pomyślcie sobie o tym wszystkim i zwróćcie uwagę na słowa Pawła z piątego rozdziału do Galacjan. Odłączyliście się od Chrystusa, wy, którzy w zakonie szukacie usprawiedliwienia. Wypadliście z łaski. Albowiem my w duchu oczekujemy spełnienia się nadziei usprawiedliwienia z wiary. Biegliście dobrze, któż wam przeszkodził być posłusznymi prawdzie? To są bardzo mocne słowa. To są bardzo mocne słowa. Jestem co do was przekonany w Panu, że nie inaczej myśleć będziecie, a ten, kto was niepokoi, kimkolwiek by był, poniesie karę. Bo, do, bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia, tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale służcie jedni drugim w miłości. Albowiem cały zakon streszcza się w tym jednym słowie, mianowicie w tym: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Mówię więc, według ducha postępujcie, a nie będziecie pobłażali żądzy cielesnej. To są bardzo ważne słowa Pawła, słuchajcie, bo Paweł mówi bardzo jasno, wy jesteście wolni. Mówi o sobie, mi wszystko można, ale nie wszystko jest pożyteczne, ale mogę wszystko. Nikt nie jest w stanie mi powiedzieć, że czegoś mogę lub czegoś nie mogę. Jestem wolny. Zostałem uwolniony spod zakonu, spod zakonu mojżeszowego, spod prawa mojżeszowego. Ja już nie muszę się obrzezać, ja już nie muszę składać ofiar, ja już tego wszystkiego nie muszę robić, bo Chrystus wykupił mnie spod tego zakonu, wypełnił ten zakon i od tej chwili jestem Jego. Należę do Chrystusa. I wy też należycie do Chrystusa. Nie należycie już do żadnego człowieka, do żadnego zakonu, do żadnej, do żadnych władców czy liderów religijnych. Oni nie mają nad wami władzy. W Rzymian Paweł mówi, że nic nie jest w stanie was y, oddzielić od miłości Bożej, która jest w Jezusie Chrystusie. Ani aniołowie, ani zwierzchności, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani niewolnik. Nikt nie jest w stanie was oddzielić, no chyba że mu na to pozwolicie.
Słuchajcie, i myślę sobie o tym zakonie niewolnika, o tych prawach, w których żyją świadkowie Jehowy. I o tej ironii, że nazywa się to rajem duchowym. Bardzo często świadkowie porównują się do takiego duchowego Izraela, że Bóg zawsze miał swój lud. A jednocześnie zapominają o słowach Pana, Pana Jezusa Chrystusa, który w rozmowie z Samarytanką mówi: wy czcicie Boga na tej górze, my, czyli Żydzi, czcimy na tym, na tej górze, ale nadchodzi czas i oto nadeszła godzina, gdzie Bóg będzie szukał tych, którzy Go czczą duchem i prawdą. Jezus przepowiada, że nadchodzi zmiana, nie będzie wybranego ludu, wybranej grupy religijnej. Nie ma czegoś takiego. W duchu wszyscy są równi, w Duchu Świętym. Chrystus wszystkich wybawia niejako. Spod każdego zakonu, spod każdej władzy ludzkiej. Mówiąc, jesteś wolny. Co nie znaczy, że możesz sobie teraz pobłażać, bo właśnie to jest coś, chyba, czego często się boją świadkowie Jehowy, to znaczy chyba niewolnik, że no, jakby tylko im lekko popuścić sprężyny tym naszym braciom, to ło panie, co by się działo? Co by się działo? No przecież jak dwoje młodych ludzi gdzieś tam pójdzie i nie zamkną, i, i zamkną drzwi za sobą, to na pewno tylko po to, żeby ze sobą współżyć. U świadków jest bardzo duże takie, taka nieufność, słuchajcie. Taka niesamowita nieufność jeden do drugiego. To jest w ogóle temat na osobny, na osobny podcast, ale, ale jak bardzo to nie zgadza się ze słowami Pawła, jeżeli chodzi o wolność duchu. Jezus właśnie wam ufa w pewnych kwestiach. I daje tego ducha, ale mówi, nie wykorzystujcie tej wolności, którą wam dałem, do tego, żeby zaspokajać potrzeby swojego ciała w znaczeniu ulegać pewnym pożądliwościom. Postępujcie zgodnie z duchem. I dużo, wielokrotnie Paweł mówi o tej walce ducha z ciałem, że jest to coś, z czym chrześcijanie będą się borykać i czasami też będą upadać, i w pierwszym wieku czasami też upadali, i czasami takiego trzeba było napomnieć, czasami trzeba było skorygować, ale dalej miał tego ducha, jeżeli tylko chciał postępować zgodnie z duchem. Nie był pod żadnym zakonem, nie wracał pod żaden zakon. Świadkowie Jehowy mówią o tym, że są takim Izraelem Bożym. Tak jakby zaprzeczają słowom Jezusa, bo Jezus powiedział, że już nie będzie czegoś takiego. Będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Każdy, kto uwierzy w Niego, każdy, kto uwierzy w ofiarę Jego okupu, jest uwolniony. I to jest piękno i dar, tak, to jest coś tak pięknego i tak prostego, że dla osób, którzy są wychowani, słuchajcie, w takim matriksie Świadków Jehowy, to się wydaje po prostu aż niemożliwe. No jak to? Tak po prostu wystarczy powiedzieć wierzę i to wszystko? No tak. Ale jeżeli naprawdę to mówisz z serca, że wierzysz, to ta wiara spowoduje, że ty nie będziesz martwy, ty będziesz działał w różny sposób, tak jak ci duch podpowie. Czasami to będzie pięknym życiem rodzinnym, czasami to będzie jakąś inną posługą, pomaganie innymi ludźmi, osobiste świadectwo. W różny sposób duch będzie przez ciebie działał.
Na pewno nie będziesz martwym drzewem, które nie wydaje owoców. Natomiast to wcale nie znaczy, że musisz stać na stojaku przez dziesięć czy piętnaście godzin miesięcznie, bo w ten sposób podobasz się Bogu. Kolportowanie broszurek Towarzystwa Strażnica nie jest tą formą, ale jest to zgodnie z zakonem niewolnika. I słuchajcie, ta kwestia tego zakonu niewolnika i tego podobieństwa dla, do, do, do Żydów jest, jest dla mnie niesamowita. Bo w imieniu Jezusa, Jeszua, to imię oznacza Jahwe wybawia. To jest objawienie tego imienia w sposób jeszcze większy. Jahwe wybawia, wybawił właśnie. Ale samo słowo Jah, Jahwe, Jehowa, jakbyśmy nie nazywali, nie jest żadnym magicznym talizmanem ani amuletem. Kiedy Jezus mówił, objawiłem im Twoje imię i Ciebie, to Jezus nie chodził i nie mówił, że Jehowa to, Jehowa tamto, Jahwe to, Jahwe tamto. Nie. Żydzi znali to imię. I wcale nie poczuwali się, w, Jezus nie poczuwał się w obowiązku używać tego imienia cały czas i w ten sposób niejako objawiać imię Boże. Jezus pokazał w sposób praktyczny, pragmatyczny. Oprócz tego, że mówił ludziom i objawił im Boga jako Ojca, to jeszcze wielokrotnie pomagał. Zobaczcie, Jan powiedział, że ile cudów Jezus dokonał, to zabrakłoby ksiąg. Jezus nie tylko nauczał, On w sposób praktyczny pomagał. Czytamy o uczniach, że mieli pieniądze na to, żeby rozdawać i pomagać biednym z własnej kasy. Jezus także pomagał biednym i ubogim, chociaż tej kasy przecież dużo nie mieli. Skarbnik, czyli Judasz, wielokrotnie mówił, że no, po co ten olejek na przykład, przecież można by rozdać biednym, albo kiedy z ostatniej wieczerzy wstał i wyszedł, to myśleli, że poszedł tam coś kupić albo rozdać biednym jałóż, jałóż, ja, jałóżma, przepraszam, bo coś mi się... Także yy, słuchajcie, te rzeczy miały miejsce. Jezus oprócz tego, że głosił Słowo Boże, że nauczał ludzi, co świadkowie bardzo często lubią podkreślać, to robił coś więcej. Pomagał biednym. I nie tylko tym spokrewnionym w wierze. Pomagał wszystkim. Także tym, którzy w Niego nie wierzyli jako w Mesjasza. Po prostu pomagał biednym i ubogim. Uzdrawiał ludzi, którzy mieli wiarę. Ale czasami też uzdrawiał tych, którzy tej wiary do końca nie mieli, bo przecież jak uzdrawiał osoby gdzieś na odległość, które nawet go nie znały, ale przed bliski tej osoby, to przecież ta osoba, która otrzymała to uzdrowienie, być może nawet nie wiedziała, jak to się stało. Także słuchajcie, Jezus nie żył pod zakonem żydowskim. Innym świetnym przykładem, który dla mnie jest takim przykładem, no po prostu no niesamowitym, to jest przykład szabatu, tak? Żydzi ustanowili szabat w taki sposób, że ten dzień wypoczynku stał się dniem, który był chyba najbardziej no takim trudnym dla, dla, dla Żydów żyjących pod zakonem, bo za wszystko mogli zostać ukarani. Wiele rzeczy nie można było, nie mogli zrobić ileś tam kroków. Ale nawet w tym szabacie, w tym zakonie, jeżeli, wiecie, czyjeś życie było zagrożone, to mogli zadziałać. Jezus powiedział, uzdrowił chorych w szabat i powiedział, słuchajcie, a kto z was, kiedy wół lub y, jałówka, czy, czy, czy syn, czy sługa mu wpadnie, nie, nie pójdzie i mu nie pomoże się wydostać tam z, ze studni. Mówi, no to skoro wy możecie uratować czyjeś życie, to ja też ratuję i uzdrawiam tego człowieka. Czyli zobaczcie, Jezus łamał prawa niejako y, szabatu, ale jednocześnie pokazywał, że no właśnie, że nawet ten zakon nie powinien przekraczać pewnych granic. Granicy y, ratowania życia. Na ten temat i na temat krwi nakręcę osobny podcast, ale Żydzi żyli pod bardzo uciążliwym zakonem, pod pewnym zamordyzmem faryzeuszy, których bardzo szanowali. To też trzeba podkreślić. Słuchajcie, Żydzi szanowali faryzeuszy. To nam się dzisiaj słowo faryzeusz kojarzy z kimś negatywnym. Ale w tamtych czasach faryzeusz było słowem bardzo pozytywnym. Było bardzo y, szanowane i uznawane. Podobnie jak dzisiaj niewolnik. Świadkowie Jehowy tak naprawdę cofnęli się w pewnych kwestiach wiary. Cofnęli się, ponieważ odrzucają Chrystusa i Ducha Świętego. Bo z jednej strony mówią o tym Duchu Świętym, ale z drugiej strony, kiedy Duch Święty może wzbudzać w nich pewną wątpliwość co do pewnych nauk, to na końcu wybierają wyrocznie i sposób tłumaczenia niewolnika jako tego, przez którego Jezus przemawia. Jezus mówił, dam wam pocieszyciela Ducha Świętego, a nie niewolnika, który będzie wam tłumaczył moje słowa. To Duch miał tłumaczyć. Kiedy prosicie o Ducha, Duch wam wytłumaczy. I co wtedy, kiedy Duch tłumaczy wam inaczej, niż mówi to niewolnik? Kogo posłuchacie? Czy pójdziecie pod zakon niewolnika, czy pójdziecie w wolność Chrystusa? Słuchajcie, to są naprawdę bardzo ważne tematy, bo y, zakon niewolnika jest niezwykle uciążliwym zakonem i, i ja cały czas będę do tego tematu wracał i, że tak powiem, podgryzał go z różnej strony, bo, bo niewolnik rości sobie coraz większe prawa do waszych dusz, coraz większe prawa do, do waszego życia, do waszego czasu, do tych wszystkich rzeczy, z których Jezus was uwolnił. Wy ciągle żyjecie pod zakonem, ale pod bardzo toksycznym zakonem. Bo ten zakon, który był właściwy, a i tak był uciążliwy później, bo doszły do tego nauki ludzkie, które go dodatkowo obciążyły, ten zakon <clears throat> został zdjęty, został wypełniony, spełnił swoją rolę. Nie ma potrzeby nowego zakonu. Nie ma potrzeby tworzenia nowego zakonu. W Duchu Świętym nie ma już nowego zakonu tak naprawdę. Jest Pocieszyciel, jest Wspomożyciel, jest Duch Prawdy, jest Chrystus jako głowa Kościoła. Także świadkowie Jehowy żyją pod zakonem, pod zakonem niewolnika. Tak jak Żydzi, którzy odrzucili Mesjasza, dalej żyją pod zakonem mojżeszowym. Jest ich siedemnaście milionów, a w ich nazwie Żyd jest ukryte słowo czciciel Jahwe. Czy to oznacza, że są prawdziwą religią? Czy to oznacza, że dalej są narodem wybranym?
Bo tak uważają. I wiecie co? Oni dalej czekają na literalne spełnienie się pewnych proroctw. Oni dalej wierzą w to, że Bóg literalnie uczyni Izrael największym narodem na ziemi i przez ten naród oni pokonają, dzięki Bogu oni staną się dominującym narodem, że odbudują świątynię, która została zniszczona. I świadkowie też mają bardzo materialne i literalne podejście do obietnic Bożych. Oni wierzą, że tylko oni zostaną tutaj na ziemi, na raju, że tylko oni przeżyją Armagedon i że wszystkie Boże obietnice spełnią się tutaj na tej ziemi, na tym literalnym raju. I że oni będą głównymi beneficjentami tego, jako ci, którzy zostali wybrani w tych dniach ostatnich. Jakże bardzo są to podobne zakony i jak bardzo te zakony wprowadzają w błąd. I wiecie, życie pod tym zakonem nie oznacza, że nie możecie prowadzić normalnego życia, mieć pracy, biznesów, interesów. Przecież naród żydowski też żyje, funkcjonuje, podróżuje po świecie, tylko ich nadzieja jest fałszywa. Ich nadzieja jest fałszywa. W Chrystusie jesteście wolni. Pod zakonem umieracie. Tyle ode mnie. Pozdrawiam.